Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA21 Road to Glory. No i jak co poniedziałek, oczywiście zaczynamy od szybkiego remanentu, czyli pokażemy Wam to, co działo się na streamach weekendowych. Zaczynamy od player picka. Zrobiliśmy ich dosyć dużo, no ale ten był zdecydowanie ciekawy. Jak widzicie, trafiliśmy Sergio Ramosa. 89, idealny do przepału. Zrobiliśmy oczywiście też tak zwaną torbę imprezową, no, która niestety zwykle okazuje się być torbą na śmieci, no ale mieliśmy wszystko w klubie i na zasadzie prezentu dla widzów postanowiliśmy zrobić to SBC, zdając sobie sprawę, że szansa na trafienie w nim czegokolwiek sensownego jest bliska zeru, no ale zobaczymy. No to lecimy z paką, torba urodzinowa. No i co z niej wypadnie? Jest walkout, jest dobrze już. Co to będzie? Future Stars chyba. Portugalia, LO, Milan, a więc Diogo Dalot. No, mamy tę kartę w klubie, kupiliśmy ją. Na szczęście jest to duplikat, no ale mamy kartę wymienną, którą sobie sprzedamy. Z punktu widzenia wartości, no niestety mamy tutaj do czynienia z porażką, no ale w sumie jesteśmy zadowoleni, bo Diogo jest oczywiście cały czas graczem Manchesteru United, więc ta karta może nam się przydać w naszym docelowym składzie United Past and Present. No a tutaj otworzyliśmy jeszcze 25 rzadkich piłkarzy 83+, to oczywiście paczka za swapy. No i co? Mamy walkout. Aha, Keylor Navas to był jedyny walkout w tej paczce, no a więc porażka na całej linii. No ale tym samym skończyliśmy już przygody z Icon Swapami, zrobiliśmy całe 10, resztę olewamy. No a pan Navas i reszta bardzo przydali nam się w SBC, no chyba najbardziej oczekiwanym dotychczas w FIFA 21. Tak, pojawił się urodzinowy Renato Sanches. No i chyba wszyscy rzucili się, żeby zrobić to wyzwanie, no bo karta wyglądała na papierze naprawdę dobrze. No i tu pierwszy segment, kadra narodowa, jak widzicie, Navas od razu idzie do przepału, do tego jakiś tam Aspas za ligę weekendową. Generalnie wszystko mieliśmy w klubie, także obyło się bez wydawania coinsów.
Możemy mówić o małym sukcesie. No i podobnie było w przypadku drugiego segmentu Bundesliga. Tutaj też przepalamy Navasa, no ale mieliśmy dwóch, bo ten, którego widzieliście, który wypadł nam z paczki, to był duplikat. Jakiś tam inform niezbyt wartościowy przepalany. No i możemy się za chwilę zabrać za ostatni segment, którym jest Bayern Monachium. No i tutaj już ocena tylko 85. Też wszystkie karty mieliśmy w klubie. No, nie robiliśmy wcześniej praktycznie żadnych z tych urodzinowych SBC, no bo nie były to karty powalające, woleliśmy sobie oszczędzić towar w klubie. No i dzięki temu udało nam się bez żadnych kosztów zrobić Renato Sancheza. No, karta, powiem Wam, nie tylko na papierze wygląda świetnie. Rozegrałem nią już kilkanaście meczów. No i co mogę powiedzieć? To jest inny poziom. Róbcie to SBC, nawet jeżeli porobiliście wcześniej jakiś tam podolskich i tak dalej, to poprzepalajcie ich na Renato Sancheza, bo naprawdę warto. Ta karta robi pożogę i w defensywie, no w ataku jestem po prostu zaskoczony. W 10 pierwszych meczach strzelił ponad 20 bramek, grając w 4-4-2 na pozycji pomocnika środkowego. Naprawdę będziecie zachwyceni Sanchezem. No a tutaj w międzyczasie, jak widzicie, jeszcze udało się pozyskać kolejne karty urodzinowe, tym razem tych trzech srebrnych, no srebrnych w cudzysłowie, oczywiście Brazylijczyków, bo te karty mają statystyki gdzieś tam na poziomie 85 i więcej, no ale ocena powoduje, że możecie je wykorzystywać w zadaniach wymagających srebrnego składu, także naprawdę warto całą tą trójeczkę sobie zrobić. No a na koniec jeszcze, jak widzicie, ten Dalbert, no karta, która gdzieś tam na odpowiednim stylu gry zbliża się na skrzydle do oceny 90, więc bliżej jej raczej do ikon niż do karty srebrnej. No tym bardziej właśnie warto sobie te zadania porobić, szczególnie że w sumie zajęły mi jakieś tam 1,5 do 2 godzin.
No a tutaj już kończymy ważne mecze. Athletic Bilbao, Real Sociedad. No i jak widzicie, całość mamy skończoną. Już Wam nie pokazuję wszystkich tych SBC, bo to szkoda chyba na to czasu. No a za całość jeszcze dostaniemy złotą paczkę piłkarzy Prime. Mamy więc opening, lecimy z dużą złotą paczką. No i co? Czy trafimy kartę urodzinową? No, z tej paczki na pewno nie, bo nie ma nawet ekranów. A poleciał nam Waclik. Rewelacyjnie. No to złota paczka zawodników. No i czy tutaj będzie troszkę lepiej? Zobaczmy. No nie ma walkoutu, nie ma ekranów, a więc nie będzie raczej lepiej, bo trafimy pana Fofanę. Rewelka. Złota paczka zawodników premium. No i czekamy, czekamy na jakiś grubszy traf. No nie ma walkoutu, ale są chociaż ekrany. No więc już mamy sukces. O! Tutaj będziemy mieli 84 Brozowicza, także nie najgorzej. No, aczkolwiek cały czas nie jest to oczywiście to, na co czekamy. No to może w paczce piłkarzy Electrum Prime poleci nam wreszcie walkout. No nie poleci, ale są chociaż ekrany, więc tak na otarcie łez można powiedzieć. Hiszpania, bramkarz Aitor. Ileż to razy już nam Aitor wypadł z tych wszystkich paczek. Nie wiem, czy u was też bramkarze przede wszystkim wypadają. No to złota paczka piłkarzy Prime na koniec. No i ostatnia szansa na walkout, którego nie będzie. Mamy ekrany i to jest inform, słuchajcie. Walia, bramkarz, no właśnie. Ciągle bramkarze. Tym razem będzie to Wayne Hennessy. No, nie najgorzej. Oczywiście grać nim raczej nie będziemy, ale przyda się w którymś tam SBC wymagającym karty z drużyny tygodnia. No a tu jeszcze pokażę Wam jednego player picka. Zrobiliśmy ich w sumie sporo, całkiem pokazuję tylko te najciekawsze. No a tutaj trafił się pan Laporte 87, a więc bardzo, bardzo przydatna karta do SBC. No i okazało się, że Francuz szybciutko znalazł zastosowanie, no bo w niedzielę wieczorem pojawiło się SBC o Erika Bailly'ego. No i <laughs> jako fani United oczywiście musieliśmy zrobić sobie obrońcę naszego ulubionego klubu, gwiazdę FIFA 18. No i zobaczmy. Spodziewałem się, że może troszkę więcej tempa mu dadzą, no ale nawet jakby miał 50 tempa, no to byśmy go zrobili oczywiście.
Mamy walkoucik, zdjęcie się dograło. No i trzy słowa na temat tej karty. Jeżeli Wam pasuje gdzieś tam do składu, to oczywiście myślę, że warto zrobić Erika, aczkolwiek nie będę go polecał aż tak jak Renato Sancheza, no bo ta karta jest ok, natomiast no nie jest jakaś tam nie z tego świata, także raczej dla fanów Manchesteru United, no i reprezentacji Irlandii. Nie, nie, żartuję, reprezentacji WKS-u. Także mamy kolejną kartę urodzinową, a czy z nagród za Squad Battles trafi nam się jeszcze jakaś? No oczywiście spoceniec senior wbił Elitę 1 jak zwykle, dwie megapaczki rzadkich kart, 30 tysięcy coinsów, to już znacie doskonale. No i czekamy na kolejny jakiś gruby traf. Zobaczmy, czy będzie walkout w pierwszej z tych megapaczek rzadkich kart. No raczej nie będzie. A trafimy Dzeko, tak jest. A więc 83 raczej przeciętnie. Ale nie będziemy narzekać. No te karty 83 też mają w końcu jakąś tam wartość. No to ostatnia szansa na walkout i co? No, czy zakończymy dużym boom? No nie, nie ma walkoutu, ale są chociaż ekrany. Tylko jakie Portugalia. No i znowu bramkarz. Pan Szybki Lopez 83, więc bez rewelacji, ale oczywiście mogło być gorzej. Zobaczmy sobie jeszcze co poza graczem Lyonu. No, dogra się dograło. Dembele, Sarabia, no tak sobie, jeżeli chodzi o piłkarzy. Zobaczmy, co tutaj mamy. O! 4000 monet i cień. No, wszystko się nam przyda. Kolasiniacz w duplikacie jeszcze i co? Mata Lozano. No nic wybitnego, ale myślę, że i tak nie możemy narzekać. Mamy potężnego Renato w klubie, mamy Erika Bailly'ego, także był to całkiem, całkiem udany weekend. Chwalcie się, co Wam poleciało z nagród za Squad Battles, a ja się już z Wami żegnam. Trzymajcie się, na razie.